Kup prawa do Władcy Pierścieni. Zrób adaptację nie mającą nic wspólnego z Tolkienem. Fani masakrują twój serial, a Amazon Studios jest zagrożone.
Moi drodzy, stare polskie porzekadło brzmi: tonący brzytwy się chwyta. I gotów jest sobie tą rękę urżnąć, niż żeby pójść na dno. Wspominam o tym, ponieważ ostatnio dzieje się sporo, jak dobrze wiecie, wokół Rings of Power. Jednakże nie, dzisiaj nie będziemy się śmiać z kolejnych cudownych zwiastunów i tak dalej. Dzisiaj podejdziemy do tematu ze strony biznesowej, ponieważ jak czytamy w biznesowym półświatku, kontakt z Amazona donosi, że ich kosztujący prawie 1 miliard serial Władca Pierścieni ma zaważyć o tym, jaka będzie przyszłość streamingowa Amazona. Cytując, jeżeli nie możemy z tym osiągnąć sukcesu, to po co w ogóle istnieje Amazon Studios? No i właśnie tym dzisiaj będę mieć przyjemność się zająć. Siemaneczko, z tej strony Drwal i witam was po raz enty na moim kanale. Premiera Rings of Power tuż, tuż, a tu jeszcze tyle tematów, że na pewno ze wszystkim się nie wyrobię. No cóż, trzeba będzie z czegoś odpuścić. No ale patrząc na ilość filmów w tym temacie u mnie na kanale, to chyba nie ma na co narzekać, tak? Kto suba nie ma, niech sobie zostawi, wtedy nie przegapi kolejnych materiałów. Tymczasem, słuchajcie, chwilka dla Wyczuwam zaburzenia mocy. Moc elektroniki BS Bionics Open Mind Music Festival. Pod koniec września przybądź na jedno z najbardziej czadowych wydarzeń elektro w Europie. I to na malowniczym Cyprze. 2 weekendy, 6 dni, tysiące osób dziennie i ponad 40 światowej klasy DJ-ów. W skład line-upu wchodzą Carl Cox, Boris Brejcha, Deborah De Luca i wielu innych kozaków. Przez 6 dni nakarm swoją muzyczną duszę na dwóch potężnych scenach z elektroniką graną od wczesnego rana do późnej nocy. W wolnych chwilach zażyj powakacyjnego relaksu w specjalnych strefach chilloutu, albo jeśli wolisz aktywny wypoczynek w strefie sportu z tańcem, jogą, siatkówką i co tam jeszcze się na wakacjach robi. Zdobądź bilety wcześniej, zanim cena wzrośnie, klikając w link w opisie. I nie martw się o szczegóły. Loty z Polski kursują na Cypr co chwila, zaś organizatorzy mogą zapewnić Ci pomoc z kwaterunkiem i z dotarciem na miejsce eventu. Od 23 do 25 i od 30 do października 02.
Zaklep sobie bilety, koleżanko i kolego, klikając w linka w opisie filmu tego. Nie czuję, jak rymuję. Moi drodzy, artykuł, o którym mowa, ukazał się na łamach magazynu Business Insider i o ile zazwyczaj, wiecie, internetowe ploty mają większą bądź mniejszą wartość, <laughs> bo to w końcu ploty, o tyle patrząc na renomę tegoż portalu oraz ilość informacji, śmiem twierdzić, że podano nam tutaj po prostu na tacy fakty. Autorki tekstu na początku nam przypominają, jakie były koszta samej produkcji. O tym mówiłem w oddzielnym materiale. Gwoli przypomnienia, 250 milionów za prawa autorskie, około 460 milionów z hakiem za produkcję pierwszego sezonu oraz 13 milionów za reklamę podczas Super Bowl. Całość inwestycji to prawie 3/4 miliarda. I to wszystko miała być inwestycja na lata, na przynajmniej 5 sezonów. Na pełno widzów, pełno reklam, pełno merchandisingu. A jak widać na tę chwilę ta inwestycja prawdopodobnie będzie największą wtopą w historii Amazonu. Dla szybkiego porównania na wstępie, wiecie, ile kosztował pierwszy sezon House of the Dragon, tej nowej gry o Tron? Około 200 milionów dolarów. Czyli nawet odliczając całą resztę kosztów i zostawiając samą produkcję, to i tak ponad 2 razy mniej niż Rings of Power. A już teraz House of the Dragon, jeżeli chodzi o zainteresowanie internautów, cieszy się dużo, dużo większą popularnością niż Rings of Power. Oczywiście premiera serialu miała na to wpływ. Niemniej, jeżeli okaże się, że mimo tak ogromnej kasy, koniec końców Amazon nie dostanie swojej gry o Tron, bo przypomnę tylko tyle, jakie były powody tego, że w ogóle zaczęli robić Rings of Power. No bo Amazon chciał mieć swoją grę o Tron. O tym już było mówione lata temu, zanim zaczęto robić w ogóle ten serial, zanim kupiono prawa. Jeff Bezos chciał swoją grę o Tron, bo to się sprzedawało. I zresztą nie tylko on, bo przecież z tego samego powodu Netflix kupił Wiedźmina, żeby mieć swoją grę o Tron. Ponieważ był szał na tego typu show i wszyscy chcieli powtórzyć ten sukces. Ale jak widać, papugować to jedno, <laughs> a zrobić dobry serial to co innego. Powinno już gdzieś tam zadzwonić Amazonowi już po pierwszym zwiastunie, już po pierwszej reakcji fanów, gdzie w tym momencie mamy pod pierwszym zwiastunem prawie 2 miliony dislike'ów. Już wtedy powinien się zapalić jakiś, wiecie, lampka alarmowa, halo, halo, Amazon, coś tu jest nie teges. A w tym momencie wychodzi na to, że Amazon po premierze <laughs> obudzi się z ręką w nocniku i jak ten Bubbles z Trailer Park Boys, no cholera, miało wyjść inaczej, no. Ale Amazon jest zdesperowany, żeby show był sukcesem. Jak czytamy dalej, powodem, dla którego ten serial będzie sukcesem, jest to, ponieważ władze Amazonu muszą z niego zrobić sukces. On musi być sukcesem, ten serial. Nie ma innej opcji, nie ma innej drogi. Jeżeli nie będzie sukcesem, to jak czytamy dalej, pojawi się wtedy duży znak zapytania wystawiony przez CEO, tak, czyli przez szefa Andy'ego Jassy'ego i przez resztę zarządu. Jeżeli posiadając taką markę, tak ogromną jak Władca Pierścieni, nie możemy osiągnąć sukcesu, to po co w ogóle istnieje Amazon Studios? I to jest doskonałe pytanie.
Jeżeli mając największą markę fantasy w dziejach, najważniejszą, Tolkiena w zanadrzu, nie mogą stworzyć sukcesu z tego, przekuć tego na sukces, to po cholerę tacy ludzie im. Za łopatę i rowy kopać. <laughs> Ta sama osoba dodaje, to musi być sukcesem. Nie ma innej opcji. No właśnie, nie ma innej drogi. Od tego zależą stołki dyrektorów, executive producerów, kogo tam jeszcze. Od tego zależy w ogóle sama idea istnienia Amazon Studios. No bo jeżeli dostają największą markę właśnie fantasy w dziejach i cała inwestycja zabiera 3/4 miliarda, no to nie dziwota, że oczekuje się od tego sukcesu. Mówiąc bardziej korpożargonem, jeżeli Rings of Power nie odniesie sukcesu, to polecą głowy. Bo widzicie, to nie jest tak, że do Amazonu przyszli pewnego dnia Jacek i Placek i powiedzieli, chcemy zrobić taki serial, no to macie, róbcie. No nie. Amazon przez długi czas po kupnie praw do Władcy Pierścieni trzymał je i zastanawiał się, co takiego z tym zrobić, tak? Były plany na serial, który miałby być po prostu Władcą Pierścieni w formie serialowej. Były plany na serial opowiadający o młodości Aragorna. No i jakieś tęgie głowy w Amazonie musiały wtedy uznać, że to nie są dobre pomysły, że może by tak lepiej robić serial na bazie wydarzeń, do których w większości Amazon nie ma praw, czyli <laughs> wydarzeń opisanych w Silmarillionie i w niedokończonych opowieściach. Może by do tego przekazać pracę nad tym projektem dwóm gościom, którzy praktycznie nie mają nic, co by się wyróżniało w portfolio. Może by przeznaczyć na produkcję tak kilka dodatkowych setek milionów dolarów, a to wszystko oczywiście stworzyć na dzisiejszą postępową modłę, by oddać świat, cytuję producentkę, takim jakim jest na zewnątrz. <laughs> No i patrząc po artykule, który dzisiaj omawiamy, wygląda na to, że ktoś boi się ewidentnie, że za to beknie. I boi się słusznie. Jednakże, z czego chyba Amazon w końcu sobie zaczął zdawać sprawę, <laughs> rychło w czas, klęska o tej skali pójdzie dużo dalej niż kilka zwolnień z dyrektorskich stanowisk. I właśnie dlatego informatorzy w tymże artykule stwierdzają, że to nie jest tak, że to się może nie udać. To się musi udać. Nie ma innej opcji. Bo tego, że to się nie uda, że ten serial nie odniesie sukcesu, tego się nawet nie bierze pod uwagę. Patrząc na to, ile w niego już zainwestowano. Dlatego też Amazon będzie robić wszystko, co się tylko da. Wszystko, co jest w stanie, żeby stworzyć iluzję, że to się udało. Opinie od tych, którzy już widzieli odcinki, mowa o tych recenzjach, które zasypały internety kilka dni temu, wszystkich pozytywnych, wszystkich jak jeden mąż pozytywnych, do nich może jeszcze usiądziemy, jak starczy czasu.
Wraz z kilkoma innymi ludźmi z branży podpowiadają autorom artykułu, że Amazon znajdzie tak czy inaczej drogę, niezależnie od widowni, żeby ogłosić serial zwycięstwem. Tak? Żeby przedstawić, że serial był sukcesem. I tutaj podkreślam to, co jest napisane. Niezależnie od widowni. Słuchajcie, jak dobrze wiecie, żyjemy w świecie informacji i dezinformacji. No wystarczy choćby spojrzeć na całe dzisiejsze MCU. Każdy kolejny serial, jaki wychodzi z MCU, niezależnie od tego, czy jest dobry, czy nie jest dobry, ogłaszany jest cudem nad cudy. <laughs> Zero negatywów. <laughs> Zauważyliście? Spójrzcie sobie na <laughs> recenzje. Pierwsze, tak? Zawsze pierwsze recenzje krytyków tak zwanych. One właśnie tak wyglądają. Więc zawsze znajduje się droga jakoś, żeby pokazać, że jest wszystko super cudownie. Jak było z Wiedźminem Netflixa. Kiedy to wyszło na jaw, że Netflix nagle przy Wiedźminie zmienił zupełnie tam sposób naliczania wyświetleń, że wystarczyło, że komuś się na chwilkę pokazał ten serial i już on to zaliczał jako obejrzany w całości. Było coś takiego. Także Amazon znajdzie drogę. Amazon coś tam, wiecie, pokręci, pokombinuje i ja już widzę te nagłówki. Największy sukces serialowy w historii. Najczęściej oglądany serial. Sukces Amazon Prime. Słuchajcie, nie zdziwcie się, jeżeli coś takiego zobaczycie tuż po premierze serialu. Jeżeli nie będzie to największa, najlepiej radząca sobie rzecz Amazonu, domyślam się, że chodzi o dziedzinę serialową, jaką Amazon kiedykolwiek zrobił, to wtedy będzie to porażka. Największy rozgłos, najwięcej zwiastunów, no to oczekuje się największego sukcesu. Ale jak czytamy dalej, nawet jeżeli to będzie porażka, to świat ma się nawet o tym nie zorientować. A więc niezależnie od wszystkiego, niezależnie od tego, co sądzą fani, niezależnie od tego, czy to się w ogóle sprzeda, czy ludzie już od razu spuszczą to do kibla, to musi być ogłoszone jako hit. A o porażce tego nie może się dowiedzieć nikt. Słuchajcie, i powtórzę tutaj coś, co mówiłem już kiedyś, dawno temu, ale warto o tym wspomnieć. Ten serial to miała być as w rękawie Amazonu. To miało być coś, co zwróci uwagę nie tylko ludzi, którzy już subskrybują Amazona w usłudze Prime, ale przede wszystkim to miał być wabik na nowych ludzi. No bo wiecie, jeżeli dobry serial przyciągnie was, jeżeli wiecie, że tam pojawią się kolejne sezony, no to jesteście dużo bardziej skłonni do tego, żeby na tej platformie zostać przez dłuższy czas i sprawdzić sobie w międzyczasie całą resztę, czy to seriali, czy to filmów, które tam ta platforma oferuje. I czytając tego typu informacje, zupełnie nie powinniście się dziwić wszystkiemu, co się teraz dzieje wokół tego serialu. Nie powinniście się dziwić zmasowanej kampanii marketingowej. To, że jest ona w większości kompletnie nietrafiona i tylko ośmiesza produkcję, to już <laughs> no, swoją drogą. Nie powinniście się dziwić kilku głównym trailerom. Nie powinniście się dziwić premierom organizowanym, czy to w Los Angeles, na które zostali zaproszeni przecież pierwsi recenzenci, ci co napisali te piękne, pozytywne recenzje. Toż jednogłośnie wszyscy uznali, że serial jest najlepszym, co spotkało ludzkość. Krótko mówiąc, Amazon robi teraz wszystko, żeby to jakoś sprzedać. Pamiętacie tą historię, którą opowiedziałem kiedyś? O tym, jak twórcy kart przeciwko ludzkości zapakowali byczą kupę w piękne opakowania, niczym z iPhone'ów i sprzedawali, jak to się rozeszło w 2 godziny? W tym momencie Amazon jest zdeterminowany, żeby wam właśnie tą kupę sprzedać. I będzie robić wszystko, żeby pokazać, że serial jest sukcesem. Nawet jeżeli okaże się wtopą finansową, nawet jeżeli nie będzie się zgadzało nic, nawet jeżeli za kulisami polecą, że tak powiem, głowy, będzie robić wszystko, żeby pokazać, że serial jest sukcesem. Największym w historii. Słuchajcie, to czy będzie sukcesem, czy nie, no <laughs> chyba wszyscy znamy odpowiedź. Choć tak jak wspomniałem już niegdyś, możliwe jest to, że drugi sezon się ukaże. Ja sądzę osobiście, że pierwszy sezon może mieć oglądalność nie zgorszą. Przynajmniej pierwszy odcinek 2 bądź 3. No bo to zwykle tak wygląda, że te pierwsze odcinki mają oglądalność, a potem to już nie za bardzo. No dlaczego będzie mieć oglądalność? No bo ludzie chcą zobaczyć. Tacy jak my chcą zobaczyć, czy to jest tak złe, jak się zapowiada. A cała reszta po prostu kliknie, bo zobaczył Władca Pierścieni. Wow, coś nowego z Władcy Pierścieni. Kiedyś widziałem. Obejrzę. I powtórzę tutaj coś, co mówiłem już wcześniej na materiale właśnie z Jeffem Bezosem. Ten serial miał wszystko, żeby ten sukces osiągnąć. I miał wszystko, żeby wypełnić każdy z tych właśnie celów Prime Video. Żeby zarobić kupę kasy, żeby stworzyć markę na lata, bo to inwestycja na lata miała być, i żeby przyciągnąć całe tłumy, miliony, jeżeli nie więcej ludzi na Prime Video. I do korzystania z Amazona jako takiego, no bo to wszystko jest połączone przecież. Ten serial mógł mieć to wszystko, ale żeby to wszystko otrzymać, to wymagało jedynie jednej rzeczy od twórców tego serialu i od Amazona samego w sobie. Wymagało to serca i poszanowania dla materiału źródłowego. A tego tu ewidentnie nie widać. Zamiast tego widać serial robiony pod dzisiejszą modłę, robiony pod dzisiejsze wymogi marketingowe, tylko i wyłącznie do odhaczenia checklisty. Nie chcę teraz krakać, bo to wiadomo, może być różnie. Czy zapowiadająca się niczym te czarne chmury na horyzoncie klęska tego serialu i konsekwencje, jakie z tego wynikną, nie będzie takim punktem zwrotnym, jeżeli chodzi o popkulturę? Bo już w tym momencie widzimy kilka ciekawych symptomów, które się dzieją wokół, zwłaszcza branży filmowej. Zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tychże przecieków, doniesień insiderów z Amazona. Czy firma rzeczywiście ma się czego bać? Czy rzeczywiście zrobi wszystko, aby serial, niezależnie od tego, jak wypadnie, ogłosić światowym sukcesem? <laughs> Komentarze oczywiście należą do was. Ja na koniec odsyłam oczywiście na moje social media, Facebook, Instagram, Discord. Polecam tam sobie zajrzeć, integrować się. Na Twitcha polecam zajrzeć. Ja wiem, że to amazońskie, no ale tam obserwując mnie, dobrze wiecie, kiedy są transmisje na żywo. No a jeżeli już macie tego Prime'a, czy tego chcecie, czy nie chcecie, <laughs> to możecie tam zostawić mi subskrypcję. Tym sposobem Łysy z YouTube'a cały czas może objeżdżać Rings of Power, no i jeszcze Amazon mu za to płaci.
Proszę bardzo, trzeba wiedzieć, jak się ustawić. <laughs> Tak czy inaczej, <laughs> dziękuję pięknie za uwagę. Do zobaczenia z brodatym pozdrowieniem. DRWAL Rębajło.